Rolnicy z Agrounii, proszę Państwa, wyjechali na ulicę i prowadzą protesty. Podobno mają potrwać czterdzieści osiem godzin. Jakie są postulaty stowarzyszenia, które, co warto też może powiedzieć, chce już niebawem stać się partią? Czy rzeczywiście chodzi o problemy rolników, czy może polityczną karierę niektórych z protestujących? No o tym rozmawiam już teraz z dyrektorem oddziału terenowego Krajowego Ośrodka Wspar- Wsparcia Rolnictwa, członkiem zarządu Wielkopolskiej Izby Rolniczej Bogdanem Flemingiem. Dzień dobry, panie dyrektorze, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zwolennicy Agrounii wysuwają postulaty, takie przynajmniej znalazłem gdzieś wpis na Facebooku, dotyczące zmniejszenia liczby posłów czy senatorów. Czy nie są to postulaty czasem mało rolnicze, a zdecydowanie bardziej polityczne?
No to są właśnie akurat postulaty bardzo polityczne. Ja jestem zaskoczony, że z takimi postulatami wyszli w tym momencie na ulicę, bo to na to, czy ma być więcej senatorów, polityków w Sejmie, w Senacie, to jest chyba nie ta, nie miejsce ulicy akurat w tym momencie, nie w tych sprawach i na pewno nie są to sprawy rolnicze.
No właśnie, a propos ulicy, czytałem też inne wpisy pod protestami, no i trzeba przyznać, że bardzo wielu autorów tych wpisów, no bo mówiąc wprost i <laughs> nie, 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 nie wybierając słów, by było wściekłych, że rolnicy blokują przejazd zwykłym ludziom, zamiast no, iść na przykład, nie wiem, pod ministerstwo lub podjąć jakiś inny rodzaj protestu. Trudno się, panie dyrektorze, z tymi argumentami nie zgodzić.
No tak, ja też, też powiem to, że z jednej strony rozumiem społeczeństwo niezwiązane może z rolnictwem, że w tym momencie, no gdyby była bardzo zła sytuacja, gdyby była bardzo tragiczna, to na pewno bym się także zgadzał z tymi protestami, ale takiej sytuacji akurat nie mamy. Mamy pewne problemy w rolnictwie, ale nie akurat na dzień dzisiejszy, żeby w ten sposób protestować. Mamy jeszcze czas żniw, mamy czas jeszcze dobrej koniunktury w rolnictwie w sprawie sprzedaży naszych płodów rolnych za granicę. Sprzedać zaś musimy prawie trzydzieści procent tego, co polskie rolnictwo wyprodukuje. Ceny są w miarę dobre. Nie powiem, że super, bo bym za bardzo przedobrzył, a nie chciałbym przedobrzyć na pewno, ale są pewne problemy.
Mhm.
No te problemy są związane na pewno z A S F-em i z dzikami po prostu. Tutaj mamy ten problem. Mamy też także suszę na niektórych rejonach. Ale to tak na tyle, bo nie wiem jeszcze, jakie mam pytanie wy państwo.
No właśnie, bo panie dyrektorze, do tych problemów chętnie za, za moment przejdę, ale jeszcze jedno pytanie dotyczące samej Agrounii, bo to jest dzisiaj, z tego co rozumiem, stowarzyszenie społeczne, które jednak zapowiada zarejestrowanie się jako partia. Czy w ten sposób rolnicy no, nie dowiadują się, jakie są rzeczywiście intencje protestujących tak naprawdę?
No myślę, że chcieliby po prostu, może liderów, może by chcieli, zawsze najpierw się wymigiwali na pewno od takiej odpowiedzi, że nie chcą politycznie uczestniczyć, nie w polityce, ale teraz widzę, że właśnie to wszystko pod płaszczykiem tego zmierza od tego, żeby zaistnieć politycznie.
Czy tam liderów może, może, może to za duże słowo.
No, chcą zaistnieć politycznie, to muszą jasno powiedzieć. Ja to powiedzieć, że chcą być politykami.
I wtedy niech rolników i społeczeństwa i, rol, i rolniczego nie okłamują w tym momencie.
Mhm.
Tak, mają prawo zarejestrować się jako partia, nikt im tego nie będzie wzbraniał.
No tak, tak, tylko wtedy będzie sprawa jasna, czysta i klarowna i zrozumiała też dla tych, których wyciągają na ulicę. Proszę powiedzieć, jakie są dzisiaj największe problemy polskiego rolnika, które faktycznie wymagają rozwiązań?
Proszę pana, panie redaktorze, szanowni państwo, na pewno jest pewne problemy w niektórych regionach susza doskwiera. Teraz się cieszę, że w niedzielę zaczął padać deszcz, na przykład w moim rejonie. Jest to powiat wągrowiecki, powiat poznański tego. Tu było bardzo mało opadów, bo kiedy przebywałem w okolicach Trzebnicy, Wrocławia, to byłem aż zaskoczony, że jeszcze żniwa są w pełni, że są tak zielone kukurydze i pola i łąki, bo tam padało, obfite deszcze w wielu rejonach. Nasz rejon tutaj nawiedza po prostu od kilku lat w pewien sposób susza, ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak tragicznie, choć już było źle. Ostatnie dni napadało tej wody, bo jeżeli w moim rejonie wpadło w niedzielę trzydzieści pięć litrów na metr kwadratowy wody, to już jest to, jest to w pewien sposób także trochę opóźnione na kukurydzę, żeby ona nie zasychała mocno, ale mam nadzieję, że jeszcze w jakiś sposób się uratuje te pewne plony. Ale nie jest aż tak źle, żeby można było dzisiaj protestować i jest, nie jest aż tak tragicznie. To jest to. Druga sprawa, to jest sprawa A S F-u.
Mhm.
Niskiej ceny w tych terenach, gdzie jest zagrożone A S F-em, gdzie y, świnki trafiają do rzeźni, a także przedsiębiorcy nie zawsze stosują takie ceny, jak powinny być, bo to mięso nie jest gorszej jakości, ale w tym momencie zaniżają cenę rolników i to rolników denerwuje, że nie ma gdzie sprzedać, bo nikt nie chce od nich kupić i w tym momencie sprawa A S F-u nabiera poważnego, jakby to powiedzieć, problemu, bo dzisiaj no, musimy grodzić nasze gospodarstwo, żeby zwierzyna leśna nie przedostawała się do gospodarstw. Jest to problem. Populacja dzików wzrasta niesamowicie. One się rozrastają, że już są dwa mioty, już niektórzy mówią, że około trzech miotów może mieć locha w roku. No to jest sobie pan wyobrazi, ja to zauważam w okolicach Poznania, na, na, na Naramowicach, gdzie zauważam małe dziki, duże dziki, lochy, które chodzą, ale mają pożywienie, bo są kosze, w których jest żywność, przewracają i tu, tutaj po prostu grasują, a z drugiej strony nie wolno w terenach miejskich i w zabudowaniach robić odstrzałów. To jest to zabronione. Musi być odłów, ale ten odłów powinien być nie wypuszczanie dzików w lesie, jak sobie zieloni ekolodzy chcą, tylko powinno być, jakby to powiedzieć, ubicie tych dzików, żeby było zmniejszone, bo one z powrotem wrócą w te tereny, czy do miasta, czy w te siedliska, czy będą podchodziły do siedlisk ludzkich, czy pod gospodarstwa rolne, gdzie jest trzoda chlewna holowa, hodowana. Teraz jeżeli one przyniosą ten A S F, tę chorobę, no to rolnik musi likwidować swoje gospodarstwo, jeżeli stwierdzą w danym gospodarstwie, czy w okolicy zagrożenia A S F-em. I to jest największy problem. Bo to są straty dla rolnika.
No tak, oni tutaj, panowie protestujący właśnie do tego też się odnoszą, że jest Problem z trzodą chlewną właśnie w związku z A S F-em. No ale pytanie, jak ten problem rozwiązać, czy faktycznie nie powinno dojść do po prostu odstrzałów, do zmniejszenia populacji dzików, które faktycznie no, rozmnażają się bardzo mocno.
Tak, wie pan, tylko z drugiej strony tak, jeżeli były prowadzone te polowania zbiorowe, no to przychodzili mieszkańcy, różne grupy ludzi i stali naprzeciwko myśliwym, że nie wolno strzelać do dzików.
Mhm. Aha, rozumiem.
I to jest ten następny problem. To jest, to już jest kuriozalne. To powinno być, jakby to będzie karane. Coś takiego, jeżeli ktoś wchodzi pod strzelbę myśliwym, gdzie myśliwi mają y, przeprowadzić odstrzał zwierzyny, żeby zmniejszyć tę populację. Innej możliwości nie ma. Ona musi być zmniejszona. Ja nie mówię, że ma być wybita do zera, choć w wielu krajach, no Niemcy prawdopodobnie wybili wszystkie dziki i się nie przejmowali niczym, tylko wybijają i wszystko na ten temat widzi pan. A u nas jednak no, rządzący chce, chcą w tej sprawie zrobić, ale społeczeństwo zaczyna protestować, więc będzie trzeba jakieś radykalniejsze, jakby to powiedzieć, kroki podjąć, bo nie ma. Hiszpanie walczyli z A S F-em trzydzieści lat. No, mają dzisiaj, nie mają tego problemu, ale to jest trzydzieści lat. Ja nie chciałbym, żeby w Polsce tak długo to trwało i straty w rolnictwie były. A tu się nie dziwię producentom trzody chlewnej, bo oni tu są najbardziej zagrożeni. Po prostu zagrożeni swoimi dochodami gospodarstw, bo także niektórzy likwidują swoje hodowle, te małe gospodarstwa, bo nie chcą, nie są w stanie spełnić tej bioasekuracji, bo to musi być gospodarstwo zamknięte, ogrodzone, y, muszą być te maty położone, odzież ochronna, wszystko tego, no i tego trzeba pilnować.
Mhm.
Nie ma innej rady. Po prostu nie ma innej rady. Takie są obowiązki, tak.
No tak, ale, ale to pewnie nie, nie, pewnie nie jedyny problem. Jakie jeszcze sprawy, które, które powodują, jeśli takie są, bo, bo, bo mówię, no pomijam kwestię polityczną, bo, bo być może ona jest tutaj główną przyczyną tych protestów, przyczynką tych protestów, ale, ale czy są jakieś problemy, które mogły spowodować, że jednak iluś tam rolników zdecydowało się wziąć udział w tych, w tych blokadach?
Wie pan, ja do końca nie znam postulatów tych rolników, którzy wyszli, wie pan, tak do końca, mówię, bo na przykład w produkcji mleka jest niezła sytuacja, wie pan, cena jest ustabilizowana, złoty sześćdziesiąt, produkty mleczne się bardzo dobrze sprzedają na rynkach europejskich, zachodnich. Polska sprzedaje ponad trzydzieści procent tych swoich produktów. W zeszłym roku żeśmy zarobili jako kraj na produktach rolno-spożywczych trzydzieści cztery miliardy. I przy tej tendencji, jaka jest teraz, prawdopodobnie może w tym roku dojść, że osiągniemy pułap trzydziestu ośmiu, może nawet do czterdziestu. Już nie chcę aż nie wiadomo jak bardzo optymistycznie patrzę, możemy taki pułap osiągnąć, bo mamy po prostu nadwyżki, no i, na, i są także nadwyżki produkowane przez rolników, bo dużo produkujemy i rolnik polski się stara. Mimo tej trudnej sytuacji i europejskiej, i światowej, także związanej z kowidem, bo to także bardzo nam nie sprzyja w Polsce, ale rolnicy się starają stanąć na wysokości zadania i robią wszystko.
Te sprawy, które tutaj protestujący tego, to trzeba przy stole usiąść. Nie można tak, że się uderza w rząd we w każdej sprawie, nie mając do końca argumentów za sobą, bo w pewnych sprawach nie ma argumentów. Nie ma ta grupa ludzi pewnych argumentów, żeby mogła atakować po prostu. Czy tak samo jak tutaj staram się rozdzierżawiać ziemię, tyle co mamy w zasobie Skarbu Państwa w Polsce, żeby powiększały się rodzinne gospodarstwa rolne. Oczywiście to, to nie we wszystkich rejonach jest ta ziemia do rozdzierżawienia, ale są rejony, że sporo tej ziemi trafiło i będzie trafiać jeszcze do rolników. Także tu na rynku. Na rynku owocowo-warzywnym boję się, że może być nadmiar w tym roku jabłek. No faktem jest, że będzie musiało rząd czy ktokolwiek inny, jakby to powiedzieć, zagospodarować ten, ten owoc, żeby on się też nie zmarnował.
Jakieś skupy. Mhm.
Tylko z drugiej strony trzeba jasno sobie powiedzieć, kto sprzedał przed iluś laty wszystkie polskie, większą część polskich zakładów przetwórczych. My nie mamy żadnej wielkiej rzeźni, wszystko jest w innych rękach. W obcym kapitale to jest przetwórnie owocowo-warzywne, ubojnie, rzeźnie.
I one dyktują, jak rozumiem, warunki.
I one dyktują, one dyktują warunki, one dyktują ceny i rolnika zmuszają do takich a takich warunków. Nie mamy po prostu. A jakoś sami też nie potrafimy się, jakby to powiedzieć, zmobilizować, żeby wziąć taką rzeźnię w, w dzierżawę, w ajencję, żeby ją poprowadzić, bo to nie jest łatwa sprawa. Się nie dziwię, bo trzeba dobrego menedżera, znaleźć rynki zbytu, a konkurencja jest niesamowita na rynkach europejskich, światowych.
No, panie dyrektorze, też trudno, trudno konkurować pewnie, podejmować taką konkurencję z takimi dużymi koncernami. To są najczęściej ogromne firmy, które później nawet wprowadzają ceny dumpingowe, no mogą dyktować warunki po prostu na rynku, prawda?
Tak, tak. I, ta, i tak to robią, i tak to robią. Widzi pan, dzisiaj no, rolnik też, bo sprowadza trzodę chlewną, warchlaki z Unii Europejskiej, z Zachodu, szczególnie z Anglii, z Danii i z Niemiec. W zeszłym roku rolnicy polscy zapłacili za ten towar sprowadzony z zewnątrz dwadzieścia cztery miliardy. Te dwadzieścia cztery miliardy powinny pozostać w rękach polskiego rolnika, który hoduje lochy i które powinni polscy rolnicy od tego rolnika polskiego odkupywać. No sprowadzamy tego, no każdy mówi, że się ratuje, bo to mu się opłaca.
Bo pewnie taniej, no właśnie.
Nie do końca jestem o tym przekonany, wie pan, tak do końca, no. No każdy wie pan, orze jak może, nie? Każdy się ratuje, wie pan, sytuacją, żeby gospodarstwo nie padło.
Wiele ciekawych, złożonych, jak słyszę, problemów. Pewnie część jeszcze do rozwiązania. Zobaczymy też, jak ludzie przyjmą te protesty, te blokady ulic, bo to chyba im się najbardziej nie podoba, że uderza to bezpośrednio, można powiedzieć, w sąsiadów. Bardzo panie dyrektorze dziękuję za znaleziony czas i za tą rozmowę.
No tak. Dobrze, dziękuję bardzo i serdecznie pozdrawiam. Do widzenia.
Dobrego popołudnia. Dyrektor oddziału terenowego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, członek zarządu Wielkopolskiej Izby Rolniczej Bogdan Fleming był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.